Dzień dobry, dzień dobry, witamy 24. Patryś, gdzie idziemy?
Na kulki.
Na kulki. Idziemy tutaj do małpek, bo dawno nie byliśmy. Tam się Patryś spotka z kolegą, z Kacperem. Jesteśmy tu już w środku.
Kolega?
No już jest w środku kolega. Tutaj czekamy w kolejce. Taka małpka. Co?
Gdzie jest środku?
No zaraz go poszukamy. Czekamy w kolejce. Tutaj się Patryś huśta i to jest taka duża hala. Tu Patryś skacze. Skacz. Tu Patryś sobie skacze z grzybka na skrzynię. No i z powrotem. No idziemy, wychodzimy już. No i my już opuszczamy lokal. Tutaj takie wielkie to jest zjeżdżalnie, wszystko. Dzieci się bawią, atrakcja jest. Wychodzimy. No i po tych kulkach jeszcze idziemy na chwilę do sklepu po drobne zakupy, bo nam coś tam pobrakowało, także. No i tu w Lidlu mamy teraz polskie produkty i pierogi są, i parówki, proszę, i kiełbaski.
To jest gravy.
Zaraz poszukamy gravy. No widzisz, tu są polskie produkty teraz. Śledziki. No i tu jeszcze jakieś polskie produkty. To chyba jakiś polski tydzień w ogóle jest. Bo nawet są czekolady, soki. I tu widzę ptasie mleczka też. No jest trochę wyboru tych polskich produktów. A tu jeszcze nasze drobne zakupy. No i 56 euro. W tym za 4 euro Patryś sobie kupił jakiś pociąg. Pokaż ten pociąg, Patryś. O, świeci coś. Taki do tych torów drewnianych. 4,99 taki coś.
Zaświeciło się.
No bo to na baterię jest, wiesz? Idziemy.